Siema, tutaj Karol, a dzisiaj ze mną jest
Tomek. Będziemy grali na serwerze MySG.
w Survival Games. I teraz będziemy wchodzić na arenę. Tomek, która?
12.
Która nie widzę. Dobra, wbijam. O, ale fajna arena.
Jestem. O, jestem obok ciebie, no to ładnie się złożyło.
No, Tomek ma nick Bernardo, a ja Baranek 683. I ten. Fajna mapka nawet. O, podoba mi się.
No, dużo domów.
Mam
Ej, tutaj, poczekaj.
nadzieję, że nam dobrze pójdzie. Ja lecę na środek.
A ja tutaj do tego domku z wełny.
Nie, leć też na środek, a potem lecimy do tego domku. Tam się spotkamy.
Z drewna, albo najpierw do tego z drewna. Który jest obok wełny. Ha, no to.
Lecimy. Mam budki, ale nie drewna.
Mam mieczyk.
Mam też mieczyk, ale złoty.
I napierśnik.
Dobra, lecimy, lecimy.
Ja też mam złoty. Tutaj jest dom.
Klepaj go. Czekaj, nie można się jeszcze klepać. Nie, nie marnuj sobie miecza.
Próbujmy.
Teraz! Dobra, zabiję go.
Dobra, chodźmy tutaj do tego domu. O, tu jest jakaś babka.
Tutaj już nie ma, czekaj, bo ja teraz się robię.
Jest szatanka. Nic nie miała. Gdzie jesteś?
Jestem tylko do tego domku, widzę cię.
Dobra.
Chodź do tego z wełny.
Poczekaj, tędy nie idzie wejść.
Nie idzie.
Tutaj jest następny z wełny. Może tutaj już to ogrobili?
No bo otwarte tu jest, zobacz w piecykach. Nie ma nic.
Nic nie ma, dobrze, chodźmy.
To chodź do tego z drewna tamtego naprzeciwko.
Byli tam, bo jest duży, a do dużych zawsze chodzą. Tutaj jest na dachu, po lewej, po lewej, tutaj.
Ktoś jest tam?
Jest. Dwóch chyba mają sojusza.
A no. No, mają. Uwaga. Gdzie oni się, gdzie się wchodzi na górę? Co to jest?
Koszykówka.
Jest tu coś?
Wszedłem tu do domu.
Nie, nic tu nie ma. Chodź na nich, chodź.
Tylko jak będę się dostać?
Chodź, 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 chodź. Nadal tam są? Zeskoczył! Tutaj!
Poczekaj, pomóż, pomóż, pomóż!
Dobra, nie ma go.
Poczekaj, ja te buty biorę takie, ty masz buty takie. Ja se hełm biorę, ty masz napierśnik. Dobra, mam złote jabłko.
Ale buty mam. Mam buty.
Mam złote jabłko, masz żarcie?
No nie. Ale w szczęście troszkę mam. 3 zupki.
No dobra, no to ja wezmę.
I surowy kurczak.
No ja mam dwa surowe kurczaki, chleb i złote jabłko.
No może tam jest jeszcze ten jeden.
Poczekaj, tutaj musi.
Dobra, nieważne. Idziemy do innego domku.
Dobrze. Tak się gra po prostu.
Gdzie idziemy?
Tutaj by mnie ten interesował.
Dobra. Idziemy.
Mi załadzyło na chwilę.
Dobra, dobra. Idziemy, idziemy.
Poczekaj, autka, autka, ja posprawdzam auta.
Nie ma tu żadnej skrzynki, Tomek.
Nie, bo jest taka fajna mapka z autkami.
Chodź, chodź do tego McDonalda. Takiego, nie wiem, czy to McDonald, ale...
Jest, no. Dobra, widzę.
No, to McDonald nie jest.
No, ale tak wygląda po prostu.
Bu. O, diaks! Diaks i dwie siekierki ten, drewniane.
Jest tu otwarte tutaj ten, którym... 200.
Diaks, jeszcze jeden i mamy diaksowy mieczyk. A chodź teraz tutaj do tego większego naprzeciwko. Tutaj jest.
Ja sprawdzę tutaj.
Granes, a to jest jakiś sklep żywnościowy. Czekaj, tu jest coś. Tu nic nie ma w dozowniku, ktoś tu chyba był.
Ale z dozownika się nie za bardzo nie pojawia. Chodź tutaj!
Ej, jest tu! Dwóch gości! Na dworze!
Poczekaj!
Na dworze! Na dworze są! Chodź do góry! Tu jest drabinka.
Widzę, widzę.
Czekaj, zjem zupkę i idziemy na nich.
Ale...
Bo tu jest...
Poczekaj, ja jem chleb, ja jem chleb.
Chodź szybko.
Poczekaj, teraz jest...
Gdzie oni są? Tu jest! To ty.
No tylko, że ja nie wiem, gdzie ty jest. A dobra. Ja tutaj widziałam przed chwilą tu
On gdzieś tu był.
Uciekli nam chyba. Chyba nas widzieli i się zesrali.
Bardzo śmieszne.
Też bym się zesrała, jakbym takich gości widział.
Czekaj, to jest autko. Tam coś jest w środku. Ale tam nie idzie wejść, nic tam nie ma.
Nic, nic, nic. Dobra, uciekli.
Gdzie oni?
Chodźmy pod most.
Dobra.
Zawsze pod mostem musi być jakaś skrzynka. Dobra, tutaj to nie jest most.
Co tu jest?
Taki kanał chyba.
No.
Będzie skrzynka. Tutaj widzę kraty, no to powinna.
Chodź, idziemy, idziemy, idziemy. Kraty. Jak ty tam wskoczyłeś dalej? O, dobra, idzie.
A tutaj tędy. No byśmy.
No, idziemy. Chodź do tego budynku.
Dobra, tutaj.
7 graczy jeszcze zostało.
No właśnie.
No kurczę, jeden diaks mam.
Tutaj jest skrzynka!
I co?
Nie wiem, tutaj właśnie, gdzie ty.
No, no nie dosięgnę, no. Czekaj, chodź tędy.
Ej, dosięgłem! Żelazo, drewniany miecz, to ja biorę drewniany, bo jest wytrzymalszy.
Jeszcze tędy można było wejść, wiesz o tym. A nie, nie, nie można było wejść.
Ale.
Chodź, idziemy. Jaki masz mieczyk?
<coughs> Drewniany.
O.
On się wolniej kończy.
Wiem, chodź dalej. Tutaj jest coś obok, jakieś garaże. Autko.
Tutaj chyba było coś, bo to ponownie, dobra.
Nie ma. Tutaj wchodzimy.
Poczekaj. Tylko nie, poczekaj.
Dzięki.
Idziesz tutaj?
Ej, tu jest parkour. Tam ktoś zdedał. Widzę tam itemy. Tomek, lepiej nie, lepiej nie.
Nie, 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 nie próbujmy. Nie.
Ale tam może być coś cennego.
Ale nie próbujmy, ale w każdej...
Ale tu można. Czekaj, posuń się. Nie, nie zasłaniaj.
Karol, proszę cię.
Tu jest crafting table i złote budki. Mam. Chcesz złote budki? Jakie ty masz? A dobra, ty masz lepsze.
Ej, widziałeś, co tutaj było?
No ej, tu są te itemy, a można po drabince zejść. Chodź po nie.
Ja zejdę, ja zejdę.
Dobra, mam. Jabłuszko i złoty mieczyk. Mam już 3 złote mieczyki, więc raczej nie powinno być kicha.
O.
Dobra. Uważaj tutaj.
Bo... Wiesz, ja w parkurach.
Ja, ty mistrz. <laughs>
Nie, że wiesz, że ja w parkurach nie jestem dobry. Chodź tutaj.
4 zostało, w tym my dwóch, dwóch. Dwóch oprócz.
No to oni będą mieli albo sojusza. O, piecyki, te palące mi piecyki fajnie zawsze mi się podobają.
No, nie wiem, jak oni to zrobili. Ej, patrz, patrz, patrz na jaka pułapka. Chodź, idziemy tam, na most.
Jeszcze tutaj ktoś już chciał, tu było.
Chodź na most. Tutaj jest jakiś budynek, chodź do niego.
This is Donald.
Dobra. Coś tutaj, coś pisze.
No, restauracja jakaś. No to będzie na pewno powinno być. Idź na zaplecze.
Jest skrzynka, spodenki, arbuz. Nic więcej. O, mam te.
Ile masz ochrony?
Ja. 3.
A ja 2,5. No to tak wyrównano.
Tutaj jest autko, mi się wydaje, że otwarte. Ale nie ma tu nic.
Jest taka jedna mapa, gdzie są w autach, w autobusach, jest w prawie każdym autobusie skrzynka.
Aha.
To jest chyba to jest drugi most.
7 minut do deathmatcha, ale to na pewno szybciej się zakończy.
No poczekaj, tutaj, tutaj, tutaj.
No chodź tu.
Szkoła jakaś. Ja idę na górę. A tutaj są zamknięte drzwi.
Ja na dół. Room 2.
Jakiś hotel. Room 3, room 4, room...
Room 1.
Pokój 7.
No tu nic nie ma, ci powiem.
Tutaj są...
Tylko piecyki. Piecyki i jakieś woda powinna.
Ja idę dalej, bo coś tutaj mam. Dobra, wyszłem stąd.
Ej, czy to ty jesteś na dole? Tak, bo ja cię.
Tak, to ja. Chodź.
To jest zamknięte, tak.
A były tam jakieś dźwignie?
Nie, nic nie było.
A one są zamknięte wszystkie.
No widzę.
Poczekaj.
Patrz na pioruny.
Ale czekaj, bo ja muszę zupę zjeść.
Bo to jest podobny budynek.
Mi się głód kończy, ale mam jeszcze coś w zanadrzu.
Dobra, skrzynka.
Kurde, akurat się ten...
Drewniany mieczyk i dwie skórzane. Chodź, masz drewniany.
Ale ja mi złote, ja mam dużo złotych, wiesz.
Ale drewniany się mi kończy. A co jak będziesz się klepał i ci się skończy?
Ale mam 3. Przełożę sobie do paska ekwipunku. Tutaj złote buty. Tam sobie, tam mi nie wchodź.
Sprawdzaj.
Tu, ej, tu jest dźwignia. Tam też była.
No to uruchomiłeś?
Tak. Otworzyło się coś? Nie, nie otworzyło się nic. A zobacz na górze, czy się otworzyło.
Nie, dobra, chodźmy.
Dobra, lecimy, bo szkoda czasu na takie coś.
Dobra, jak będzie deathmatch, ja zjem złote jabłuszko.
Chodź, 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 ale jeszcze to 5 minut mamy, chodź, lecimy, nie.
Kolej.
Tam już byliśmy.
Aha, bo to było naprzeciwko, bo ja wyszłem drugą.
No.
Poczekaj, nie widzę cię.
No, cały czas prosto wybiegnij tutaj na ulicę.
A ja poleciałem tutaj, bo... Aha, to dobra, tutaj, no to dobra.
Chodź tu, tu. Chodź do kanału, tu jest chyba jakiś. O, skrzyneczka, lol. Ten, mam dla ciebie spodeneczki.
O, spodenki.
Masz. Czekaj, wywalę tutaj ten takie głupie itemy.
A teraz mam 3,5.
To wywalę, to...
Tamte autko tak wygląda podejrzanie, bo jest bardzo wielkie.
Nie, to dostanę.
Ja idę do Monster Trucka. <laughs>
Gdzie ty idziesz?
Parkour.
Nie zauważyłem cię, Tomek.
Poczekaj, gdzie jesteś?
Gdzie?
Pokazało obok mnie trochę. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w supermarcie.
A dobra, widzę taki malutki budyneczek.
Supermart. No niekoniecznie. Supermart się nazywa.
O, już ja widzę. O, ja schodzę do piwnicy.
Wyszedłem na ulicę.
Poczekaj. Trzy skrzyneczki, ale...
Wyszedłem na ulicę. Dobra, ja obserwuję pioruny.
Ja mam trzy skrzyneczki. Poczekaj i zaczekaj na ulicy.
Ej, ktoś tu jest!
Żelazny miecz!
Ktoś tu jest! Jest tutaj, gościu! Szybko! Na ulicę wychodź! Ty, ej, on jest nad tobą chyba.
Widzę go.
Czy to jest sojusz? Nie, ty się klepiesz z nim?
Jest, zabiłem.
No, jeden ten masz.
Chodź! Bierz perełkę.
Czekaj, to wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę, to wyrzucę.
Tutaj jeszcze jest trzecia skrzynka. Ja jem złote jabłko, to jest pewne, bo mam jeszcze jedno.
Dobra, czyli jeden zdedał.
Ej! Jak znajdziesz crafting, masz patyka?
Mam perełkę. Mam.
Znajdź crafting, ja mam do ciebie żelazo dwa.
Ale to lepiej diaksy znaleźć. A tu byłeś?
Ja tam byłem. Właśnie stamtąd mam tyle i tu.
Kamienną siekierę wezmę też, wiesz? Wyrzucę.
Bo ja nie mamy diaksów, ale chodź. Pokazuję go tam. A mogę ja wygrać?
Szkoda, że... Nie.
Albo nie, to będzie taki pojedynek.
No będzie pojedynek. No ale ty masz żelazny miecz, to ja raczej nie mam szans. Ej, tu są te dozowniki na podłodze. Kurde,
Dobra, poczekaj. Gdzieś tutaj blisko nas pokazuje.
no bo może nas, albo mnie, albo ciebie.
Ale blisko. A no właśnie, bo to blisko. Chodź, wyjdź na ulicę.
Ja już tak przeczytałem Hernardo jakiś, co nie? Ej, czekaj.
Ej, wiesz, że my jesteśmy we dwójkę?
Wiem.
Dobra. Proszę państwa, to będzie pojedynek stulecia.
Nie!
Moją perełkę jeszcze. To ma być pojedynek, a nie uciekanie.
Armata! Tu jest czołg. Czołg. Ej, no poczekaj chwilę, niech się zregeneruje jeszcze raz.
Dobra.
Ale nie bij mnie na serio.
Dobra, dlaczego?
Czekaj, sojusz, nie bij mnie. Ten złote jabłko.
Dobra, 3.
Ej, to nie, ja mam jedno serduszko.
No ale ja ci muszę zabić, bo co mam zrobić?
No nie musisz mnie zabić. Ej, tu jest skrzyneczka. Kurde. A nie, zabiłem cię! Jest! Jest! No to wygrałem.
No, takim sposobem to ty każdy.
No, w oszustowym sposób. No nie, to nie było oszustwo. Ja ci tylko skrzyneczkę pokazałem, no przecież. No dobra, ale to zakończmy odcinek. No już w piąteczce. Dziękuję za oglądanie. Bardzo miło by mi było, gdybyście kliknęli subskrybuj i narka. I narka. To dzisiaj ze mną był.
Tomek!